Witam Państwa bardzo serdecznie. No, Król Pustkowia jak zawsze piękny, jak zawsze w dobrej formie. Człowiek wspaniały, interesujący, niezwykle mądry, atrakcyjny. Kłaniam się nisko. Drodzy Państwo, gdybyśmy mieli w polityce na przykład tysiąc takich panów Grzegorzów, do tego mielibyśmy tysiąc takich panów Korwinów w dobrej formie z czasów, gdy Korwin tam y, oczywiście próbował jeszcze robić zamieszanie w Polsce w, w latach dziewięćdziesiątych. To był bardzo mądry człowiek, to nie zapominajmy, że panu Januszowi w dalszym ciągu należy oddawać honory. Cokolwiek by chciano o nim teraz mówić, to on i tak padł ofiarą tego zaprzaństwa, które dzisiaj ma Polsce do zaprezentowania także Konfederacja. Konfederacja to jest tak zniszczona systemowa partia centrowa. Ludzie zakłamani, obłudnicy, ludzie sprzedajni, ludzie, którzy cokolwiek chcielibyśmy o nich powiedzieć, bo zapowiadali się dobrze jeszcze niegdyś, ale na plecach pana Janusza się promowali, na plecach pana Grzegorza. Usunęli pana Janusza, usunęli pana Grzegorza, prawda, bo oni nie są potrzebni. My tutaj te młode wilczki, prawda, będziemy sobie robić teraz własne kariery, własne interesy, ale gdybyśmy mieli takich ludzi w polityce, tysiąc, prawda, panów Grzegorzów, tysiąc Korwinów, no i tysiąc takich królów pustkowia, bo dlaczego by nie, drodzy Państwo, a co? Mamy myśleć o sobie, że kim my to jesteśmy, że my nic nie znaczymy, że co, że ktoś tam musi powiedzieć, że my, yy, prawda, jakieś prawdy głosimy, że ktoś ma nas tam nagrodzić. Nie, nagradzajmy się po prostu. Yy, uczyńmy z siebie wielkich ludzi, w tej, żyjąc w tej własnej dumie bycia Polakiem, tak jak, prawda, inne kraje potrafią o swoje interesy walczyć, tak jak potrafią załatwiać swoje sprawy na arenie wydarzeń międzynarodowych, my też się po prostu skłaniajmy ku temu, że Polska powinna być dla nas najważniejsza, a nie to, co ten zapluty fałszem Zachód próbuje z nami zrobić. Zrobią z nami co chcą, dlatego że nie ma silnego ducha polskiego przede wszystkim. Ja zakładam, że on nigdy nie był tak do końca obudzony po prostu, tak w pełni obudzony. No bo jeśli jesteś dumnym człowiekiem związanym z własną kulturą, związanym ze szlachetnością, z czystością serca, a mamy z czego czerpać jako Polacy. Nie zapominajcie, mamy taki potencjał kulturowy. Jeśli dodatkowo jeszcze nie boimy się mówić o prawdzie, rodzimy prawdę za wszelką cenę, stawiamy opór systemowi, to jakże można nazwać nas ludźmi chorymi na przykład, albo ułomnymi, kiedy ta siła, która jest w nas, decyduje o tym, że jesteśmy ludźmi zdrowymi. Nic nam nie dolega, nie potrzebujemy pomocy jakiegoś tam głupkowatego psychiatry, psychologa czy nawet filozofa, bo ci filozofowie nieszczęśni niestety światu nie mieli nic do zaoferowania. To Państwo wiecie, bo na kanale o tym opowiadałem już wielokrotnie, jaki jest wielki upadek w ogóle filozofii. Gdy ludzie poszukują, cokolwiek by nie powiedzieć, przecież na całym świecie wolności. Wolność jest pragnieniem każdego człowieka, gdy tymczasem staje się on jedynie systemową małpką, która skacze na arenie tych błaznów, próbując zaprezentować te swoje ułomne osiągnięcia twórcze. Dzisiaj w talent show oczywiście masa jest tego. Natomiast przeżycie własnej wolności in concreto, bo ja tutaj nie mówię o tym, jak państwo mielibyście tę wolność przeżywać. Ja o tym nie mówię. To jest sprawa subiektywna, bo wolność jest doświadczeniem czysto subiektywnym, bo jeśli ktoś ma wam powiedzieć, jak macie żyć, co macie robić, yy, prawda, yy, w którym kierunku podążać, no to nie mamy tutaj mowy o wolności. Jesteście po to, żeby głosić prawdę, a żeby wskazywać w strukturach organizacji yy, te sfery, które są ułomne, które są zaciemnione, które są spatologizowane po prostu we wszelkim zakresie. Każdy coś oczywiście zauważy. Każdy zauważy coś, czego drugi nie widzi. Dlatego droga do wolności to jest droga przez samotność oczywiście, ale to jest doświadczenie subiektywne, do tego pasja własnego życia zogniskowana wokół ukazania mojego przedmiotu specjalizacji, na którym się uwagę koncentruję i który się poszerza nieograniczenie. Tak jak fizycy na początku dwudziestego wieku dokonywali wielkich przełomów. Niels Bohr na przykład, twórca fizyki kwantowej. Na początku dwudziestego wieku nikt nie wiedział, do czego fizyka kwantowa w ogóle będzie służyła. Dopiero dzisiaj wiemy, jakie zagrożenia nakłada na nas sztuczna inteligencja, która ostatecznie przejmie kontrolę nad światem. Ale mieliśmy też innych naukowców, prawda, na całym świecie. Ludzi odważnych, ludzi dzielnych, ludzi myślących samodzielnie, ludzi wreszcie, którzy dla samego siebie byli dumą jedyną, niepowtarzalną i osobliwą. Takich ludzi system nie potrzebuje, system ich wymiata po prostu totalnie na śmietnik. Wypad, jest potrzebny tylko schemat, prawda, człowieczek ułomny, malutki trybik w maszynie, który i tak będzie powtarzał to, co sztuczna inteligencja i tak już wie, bo przecież wiedza, która została wytworzona, może być jedynie powtarzana w nieskończoność. To dzisiaj nazywamy tak zwaną edukacją. Do tego jest manipulowana przez system, bo wszelkie systemy manipulują po prostu wiedzą. Czyli możemy dzisiaj powiedzieć, że zagrożenia klimatyczne, wszelkie pandemie, za którymi stoją naukowcy, podszywają się rzekomo pod jakieś idee promowane przez koncerny, a jest to jeden wielki fałsz. Nie ma naukowców niezależnych i nawet pan Janusz powiedział swego czasu słynne słowa, że to są, prawda, ludzie sprzedajni, wiemy jacy. Ale drodzy Państwo, żeby tematu nie przeciągać, bo król jest człowiekiem wyjątkowo mądrym i przenikliwym, a jego teorie dotyczące wszechświata zostaną zapamiętane na wieczność. W zasadzie jest to jedyna teoria, która powinna być głoszona przez świat, ale ten świat nie ceni prawdy. Ten świat ceni jedynie kłamstwo, bo król Pustkowia wielokrotnie mówił, że droga ludzkiej cywilizacji jest drogą do całkowitego zamilknięcia, do unicestwienia. Jeśli bowiem nasz gatunek, ten gatunek, w którym żyjemy obecnie, wyłonił się na powierzchnię z okrutnego prawa przyrody, z drugiej strony, biorąc pod uwagę równowagę sił w przyrodzie, gatunek, który już swą drogę przeszedł, scenę wydarzeń opuścił. Dla nas przetrwanie w ogóle nie zostało przewidziane, drodzy Państwo. Przetrwanie nie zostało dla nas przewidziane, dlatego że na najwyższym szczeblu ewolucji zmienia się paradygmat i traci na znaczeniu walka o przetrwanie, a zyskuje na znaczeniu walka o prawdę, czyli rezygnację z władzy w obliczu ujawnienia naszego zaciemnienia. Wiemy dobrze, że każdy człowiek poszukuje władzy, splendoru, sławy, wykorzystania innych do osiągnięcia swojego partykularnego celu, zarobienia kupę pieniędzy przy tej okazji, wyciskanych przez system, przez promowanych błaznów systemowych bardzo często, którzy zawsze w danej epoce zarobią tam jakieś, prawda, sobie środki. Bo także u Tuska widzimy teraz obecnie, jak jest promowana ta elita wielka, na przykład tych aktorów, jak Basia Kurdej Szatan, prawda, sobie karierę w telewizji robi. Głupkowata dziewczyna, no biedna, biedna, ułomna, to są upośledzeni ludzie, chorzy przede wszystkim psychicznie, prawda? Inwalidus totalny, taki mentalny, moralny, intelektualny. Natomiast król jest człowiekiem wybitnym, no to państwo wiecie, bo kto takie teorie przedstawia na świecie? Walka o prawdę. To nam daje wolność, to jest po pierwsze, wolność jako odpowiedzialność, no i oczywiście wykorzystanie zła moralnego, które jest potrzebne do rodzenia prawdy, bo jeśli zło moralne nie służy kulturowemu postępowi, czyli jeśli jakieś grupy ludzi, organizacje, koncerny, swołocz, motłoch zdobywa władzę, to krępuje następnie wszystko na całe lata, następnie później po dziesięciu, dwudziestu latach się budzimy, nic się nie zmienia, wchodzi na arenę wydarzeń nowa władza albo stara władza, yy, prawda, yy, Dochodzi do momentu, w którym się przewerbuje na przykład jak polskie służby po roku osiemdziesiątym dziewiątym i antypolscy politycy, tajni współpracownicy komunistów i także ta tak zwana opozycja po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Oni przestali już służyć tylko N R D i Moskwie, a zaczęli służyć agenturom na całym świecie i ta Polska jest po prostu rozpieprzona totalnie. A jeśli zło moralne nie będzie służyło kulturowemu postępowi, to przerodzi się w zło destruktywne. Nasze życie dla wszechświata tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, drodzy, róbcie sobie co chcecie i tak nic innego nie wymyślicie, bo teorie Króla Pustkowia są najlepsze, dlatego też Król Pustkowia jest królem Pustkowia, bo prawda jest na pustkowiu, czyli tam, gdzie nas jeszcze nie ma. No i co państwo powiecie teraz? Co powiedzą ci wszyscy znawcy życia, ci mędrcy, jacyś tam buddyści, ci fałszywi chrześcijanie, którzy tam się tylko modlą do tego Boga, żeby im coś tam dał, żeby im interesy załatwił, żeby dzieci chronił i tak dalej, a potem się dziwią, dlaczego Bóg się od nich odwraca, skoro nie poszli nawet za Jezusem. Słuchajcie, przecież to jest bandytka, to chrześcijaństwo także. Nie poszli za Jezusem. Jezus nakazywał bronić prawdy za wszelką cenę. Choćby się naprawdę wszystko wam miało stać, to i tak macie zagwarantowane Królestwo Niebieskie. To czemu nie bronicie? Czemu nie ma y, na, naprawdę setek tysięcy takich chrześcijan silnych i dumnych właśnie, jak chociażby pan Grzegorz, bo wspominam pana Grzegorza, ale przecież muzułmanie mają o wiele silniejszą religię niż chrześcijaństwo. Przecież to chrześcijaństwo to można, prawda, nogą tupnąć i to się spłoszy jak myszki. Zresztą znam wielu chrześcijan, to cymbał na cymbale, poganiany innym cymbałem. Brakuje odwagi, brakuje dzielności etycznej, brakuje wiedzy przede wszystkim dotyczą, dotyczącej życia. Bo czego wy chcecie od tego życia? Nie walczycie o prawdę, siedzicie cicho na przykład, boicie się coś powiedzieć, anonimowo się wyrażacie, bo was tam, prawda, skrępują, bo wam majątki zabiorą. I tak wam wszystko zabiorą, już jest wszystko stracone, ludzie. Dostajecie moment walki o wolność i się wycofujecie, bo się boicie. No i co? I teraz jakieś modlitwy będziemy tutaj wyczyniać, prawda? Albo nadzieję mamy, że coś się zmieni. Gówno się zmieni. Mówiłem to od dawna, ludzie drodzy, zawsze uważany za wariata. Ale teraz wracamy do tego tematu. Komisja Europejska potwierdziła w środę forsowany tak zwany cel klimatyczny. I tu będą jaja. Fantastyczne. Zgodnie z propozycją Brukseli emisje gazów cieplarnianych w dwa tysiące czterdziestym roku powinny być zmniejszone o dziewięćdziesiąt procent.
Względem poziomu z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego to oczywiście Sara Zielińska, wybitna klimatyczka i badaczka <laughs> wiatrów. Pamiętacie Państwo, co ona wygadywała? Ale ona to potwierdziła, że Polska na pewno sprosta tym wymaganiom. Także my, drodzy Państwo, zostaliśmy wciągnięci w tę Unię Europejską i tam sobie siedzimy w tej Unii Europejskiej, bo tam jest tak fajnie i tam jest bardzo przyjemnie. Dzisiaj Leszek Miller tam oczywiście krytykuje, bo to już jest taki seneks mądry, on krytykuje Ukrainę, Tuska krytykuje Kwaśniewskiego, krytykuje, tam się kłóci z tymi starymi premierami Polski, z Pawlakiem, prawda, z innymi zapraszanymi do Polsatu, bo tam jest taki program na Polsacie, na przykład prezydenci i premierzy, oni tam przychodzą, jak się mędrzec jeden za drugim ustawia, żeby coś powiedzieć, taka rzesza cymbałów totalnych. No ale Leszek krytykuje, no ale w czasie, kiedy Polska wchodziła do Unii Europejskiej, to kto krytykował Unię Europejską? Pan Janusz Korwin-Mikke, pan nieżyjący już świętej pamięci Andrzej Lepper, nawet Giertych kiedyś krytykował Unię Europejską. Chyba najbardziej był zaciekły w tej krytyce, bo on był kiedyś narodowcem, narodowcem, który wypromował tak naprawdę karierę Krzyśka Bosaka teraz, prawda? Ale, drodzy Państwo, niewielu ludzi mówiło o zagrożeniach wynikających z wejścia do Unii Europejskiej. Mówiło się wtedy, w tamtym czasie, że będzie to nowa Moskwa, nowe zwierzchnictwo pod kontrolą już wielu y, przedstawicieli, bo to są koncerny, agroholdingi, elity, duże wpływy, prawda, diaspory amerykańskiej, która przepycha niekorzystne ustawy na Europę, wpycha je do Europy. Tak Trump zdestabilizował, yy, mówię Trump, yy, administracja Stanów Zjednoczonych zdestabilizowała wcześniej za czasów Józka Bidena całą Europę, żeby następnie wpuścić na to terytorium Trumpa, któremu łatwiej tutaj będzie dokonać kolonizacji Europy. I wiecie Państwo, że wpływy w Europie Trumpa są wyjątkowo silne. Z drugiej strony mamy oczywiście Putina. Niemcy i Francja przez całą wojnę na Ukrainie kupowały gaz od Putina. Więc, drodzy Państwo, mamy sobie taki eurokołchoz, w tym eurokołchozie sobie żyjemy, ale nikomu teraz nie przeszkadza, żebyśmy, yy, prawda, tutaj siedzieli w tym eurokołchozie, patrzyli na to dzieło zniszczenia. Ukraińcy, migranci, granice zniszczone, polsko-niemiecka, niemieckie służby tutaj grasujące, policjanci niemieccy, którzy mogą zatrzymać Polaka, mają prawo użyć broni na terenie naszego kraju. Kto to widział coś takiego? Wcześniej były problemy z granicą na Białorusi, no cała masa problemów. Ale nie mamy przedstawicieli, nie mamy tego tysiąca Grzegorzów, nie mamy tysiąca Korwinów, nie mamy tysiąca królów Pustkowia, ludzi mądrych, szczególnie przecież, no bo od pana Janusza jestem mądrzejszy prawdopodobnie z tysiąc razy. To tak wygląda, drodzy Państwo, no ale do tego trzeba dojrzeć też i dumę ludzką też trzeba umieć traktować, bo jak właściwie, no bo jak mówił Schopenhauer, yy, skromność jest cnotą tych, Którzy nie mają innych. Ale teraz w związku z tymi zagrożeniami klimatycznymi na przykład wypowiada się Sławomir Mentzen. A tyle się Trzaskowski, mówi Mentzen, nagadał w trakcie kampanii, że nie ma już Zielonego Ładu. Zielony Ład trzeba odrzucić, a nie zaostrzać. Ale my dalej siedzimy w tej Unii Europejskiej. Mateuszek Morawiecki, komisarz Wojciechowski nas, prawda, wprowadzili w ten klimatyzm, w te Zielone Łady. Teraz Mateuszek już myśli o tym, żeby być znowu premierem. Ale Mentzen nie jest panem Grzegorzem, ani panem Korwinem, ani nawet królem Pustkowia, bo do <laughs> króla Pustkowia to mu jest najdalej, jeśli chodzi o kwestię wyżyn intelektu. Natomiast Mentzen odwrócił się już od możliwości i potrzeby wyjścia Polski z Unii Europejskiej, ale dalej nas robią w jajo, dalej nam sprzedają to i myślą, że coś się tam zmieni. Myślą, że tam Urszula nagle wleje oleju do głowy, bo jej Zajączkowska powie, że yy, prawda, yy, jak to było wielokrotnie, że tam yy, Zajączkowska zaorała Urszulę, zrobiła karierę na całym świecie, ale nikt nie mówi o Polexit. Oni tylko mówią, że Trzaskowski się nagadał w trakcie kampanii, że nie ma już Zielonego Ładu. No będzie Zielony Ład, to wszystko będzie postępować jeszcze bardziej, drodzy Państwo. I Zajączkowska, szczekaczka, kolejny kundel, a w zasadzie sucz, no bo jak kundel, no to wiadomo, że płci męskiej. Natomiast Zajączkowska pisze: panie Trzaskowski, jak to było? Zielonego Ładu już nie ma, ordynarne kłamstwo. Każda inicjatywa jakichkolwiek dyskusji na temat rewizji Zielonego Ładu jest blokowana w Parlamencie Europejskim. To po co my tam siedzimy? Ja się pytam, dlaczego ja mam płacić na tego durnego Mentzena? On nie bierze w zasadzie pensji z Sejmu, bo on ma swoje zarobki tam gdzieś wygenerowane, bo jest jakimś tam kapitalistą, niby tam nie wiadomo kim, mało mnie to obchodzi, pulpet zdradziecki, ale dlaczego Zajączkowską utrzymujecie? Dlaczego w ogóle, ludzie drodzy, pozwalacie komuś takiemu się panoszyć w tym kraju? Nie ma w was dumy, nie ma was chęci odkrycia tej prawdy, że ona będzie mówić, że tam Zielony Ład wprowadzają, E T S-y i ona się nie zgadza. Tam już wszystko zostało przyklepane. Dlaczego Mentzen nie mówi tego, żeby wyjść z Unii Europejskiej? Dlaczego ona tego nie mówi? Dlaczego nie ma tysiąca tych właściwych polityków po prostu, którzy powiedzieliby jasno i wyraźnie, nie chcemy tej Unii Europejskiej, zbudujemy sobie silną Polskę. Nie, będziemy sobie tego słuchać w nieskończoność. I Mateusio Morawiecki też się oczywiście musiał w tej sprawie wypowiedzieć. Powinni powiedzieć uczciwie, dziewięćdziesiąt procent spadku konkurencyjności europejskich firm. I on też się wypowiada. On wprowadzał Polskę w Zielony Ład i też się wypowiada. Kolejne dokręcanie śruby polskiemu rolnictwu i przemysłowi. Jak widać, umowa Mercosur to za mało. Trzeba y, odrzucić to szaleństwo, dodaje niejaki Łukasz Rzepecki. O czym my w ogóle mówimy, drodzy Państwo? Po co my tam jesteśmy?
Tobiasz Bocheński. Na zachodzie bez zmian. Zielony Ład w pełnej krasie. Zniszczą przemysł, rozwój i całą gospodarkę. Komisja Europejska jest oderwana od rzeczywistości i interesów państw członkowskich. Jakie interesy państw członkowskich? Robią nas po prostu w jajo każdego dnia. Jakie interesy? Oni mają interesy. To oni zarabiają pięćdziesiąt koła w ogóle miesięcznie. Ludzie drodzy. Jeszcze sobie kariery zrobią, jak się kadencje skończą. Jeszcze będą pracować na, w instytucjach, w organizacjach. W M K O L-u może niektórzy, bo Duda już do M K O L-u jedzie za moment. Robią nas w jajo. Tam nie było żadnego interesu państw członkowskich. Ludzie, zdajcie sobie z tego sprawę. Co wam jest? Coś nie tak z wami jest. To wszystko miało zostać przejęte, tak jak Polska została zdobyta, yy, prawda, teraz obecnie po wejściu do Unii Europejskiej, jak w czasie drugiej wojny światowej, tylko że bez jednego wystrzału. I wysłuchujemy tego, słuchajcie, Marcinek Romanowski też się powiedział, ideologiczna obsesja w Brukseli trwa w najlepsze. Komisja Europejska właśnie zaproponowała nowe klimatyczne samo, prawda, wiadomo co, dziewięćdziesiąt procent redukcji emisji do dwa tysiące czterdziestego. Lewicowo-liberalny establishment. Piotr Miller, to ja nawet nie wiem, kto to jest. Tuska nikt nie ogra w Europie. Unia ogłasza nowy cel, dziewięćdziesiąt procent emisji do roku dwa tysiące czterdziestego. No i czemu się dziwimy? No, czemu się dziwimy, drodzy Państwo, że nic się nie zmienia? Czemu się dziwimy, skoro idziesz na wybory i głosujesz na takiego wariata, który nie ma ci nic do zaproponowania, bo się boją wyjść z Unii Europejskiej? Jakby Unia Europejska zobaczyła dumną Polskę, słuchajcie, jakbyśmy mieli husarię dzisiaj, to byśmy całą tę Europę zdobyli po prostu. Tak, nawet bez czołgów, to wam mówię. To jest tak zniszczone, zdemoralizowane społeczeństwo zachodnie, a my sobie siedzimy tutaj grzecznie. Jeszcze mogę tutaj cytować tych ludzi, prawda? Jeden i drugi to samo, że b, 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 zagrożenia klimatyczne, klimatyzm, elity, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Nikt nie mówi o Polexit. Drodzy Państwo, nikt nie mówi o Polexit. Jak ta Polska ma funkcjonować? Taki bogaty kraj. Już byście dawno zarabiali ludzie bez tej Unii Europejskiej dwadzieścia tysięcy miesięcznie spokojnie w dochodzie podstawowym. Tylko trzeba by było zrobić porządek w tym kraju. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie.